Słuchajcie, oni zaczynają zupełnie od zera. Teraz mają podstawy poruszania się. Tam instruktor prowadzi szkolenie z zasad poruszania się na nartach. A tutaj już, o, takim wielkim wiertłem, jak ktoś nie wie, jak się stawia slalomy, to mogę pokazać. Takie, o, wielkie wiertło, które, proszę bardzo, robi nam dziureczki i do tego się wkręca takie tyczki. I to jest pierwszy slalom, który oni muszą zdać, żeby no, tutaj dostać się na wyciąg i wyciągiem, proszę bardzo, wjechać do góry. Czyli absolutnie nie wyjeżdżamy, dopóki tutaj te, o, troszkę zawiłe są te tyczki, ponieważ tutaj oprócz takiego klasycznego slalomu z góry na dół trzeba troszkę pokombinować, trzeba troszkę poszukać tutaj na tych tyczkach innej drogi. My tu oczywiście tłumaczymy i pokazujemy, jak te figury tutaj przejechać. No i tak jak powiedziałem, jak ktoś z tej grupy zda u nas taki slalom na tyczkach, wtedy bezpiecznie dopiero można go zabrać na stok. Przyjrzyjmy się.
No, równolegle do tego a do linii twardych stoków. Jak się nazywa ten rodzaj schodzenia? To jest podchodzenie tak zwane schodkowanie. Czyli wysuwamy górną nartę od siebie, dołączamy dolną. I na przemian. Górna od siebie, dołączamy dolną. Tak zwanymi schodkami, schodkowanie. Tak to.
Podstawy poruszania się na nartach, czyli grupa wychodzi schodkowo do góry, musi minąć dwie tyczki i zejście schodkowe w dół. Później zmiana kierunku
No, proszę.
poprzez przestępowanie i wyjście w drugą stronę.
Natalia i obróć się w drugą stronę. To jeszcze.
Jeszcze niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej.
Dobra, i teraz zacznij się obracać. Tak. Pracuj się.